Jestem na rynku, już zielone drzewa. Dzisiejszy plan to 15 km. Na mapie to wygląda tak, że biegnę w kierunku na Adama, z Adama w kierunku na wieżę ciśnień. No, tu jest lepsza mapa. Na Adama, potem na wieżę ciśnień, potem biegnę w kierunku skrzyżowania do kopalni Staszic, na Kolistą, velostradą, na Muchowiec, wewnętrzną trasą, przez park wracam i biegnę w kierunku Wanderozy, pod autostradą, przy przejściu rowerowym w kierunku na Nowy Nikisz, potem w kierunku na Koreę, na Giszowiec, z Giszowca na Giszowcu w kierunku Kolistej, za przystankiem przez domki. No i tutaj biegnę na ryneczek. No tu właśnie widać kosmiczna, działkowa, Ewy, Radosna. No i z powrotem rynek i to będzie 15 km. Piękne tulipany. No dobrze. W takim razie jest 11:03. <clears throat> Myślę, że jak będę przed 13, będzie świetnie. Ważne, żeby zrobić dzisiaj te 15 km świńskim tempem w jedynce. Max. No to lecimy.
Dobiegłem, 15 km zaliczone. Dzisiaj padał deszcz przez większość czasu i przez to, albo dzięki temu, nikogo nie było. Jest trochę szkoda, że ludzi nie było, ponieważ świetne warunki do biegania. Świetnie mi się biegło, dawno nie biegałem, więc była to dla mnie fajna odskocznia od niebiegania. Nic, polecam. Jutro biegnę kolejne, może 10, może 15, zobaczymy. Polecam bardzo bieganie w deszczu i tak się jest mokrym od biegania. Także dziękuję bardzo za dzisiaj. Zapraszam i do zobaczenia. Teraz się teleportuję.